Dzień dobry, Janusz Dobrzeniecki. Chciałem opisać Państwu, jak prawidłowo wstawić w tekst przypisy dolne lub końcowe. Aby tego dokonać, ustawiamy kursor w interesującym nas miejscu. Naciskamy Wstaw, przypis dolny lub końcowy. Zajmiemy się przypisem dolnym. Zatwierdzamy. Mamy przypis. Wpisujemy tytuł, drugi przypis, wstaw, przypis dolny, zatwierdzamy, tłumacz. Mamy dwa przypisy dolne. Pojawiły one się w nawiasie kwadratowym. Przypisy w tekście nie są w nawiasie kwadratowym. Gdzie to można skonfigurować? Otóż naciskamy narzędzia, przypisy dolne i przypisy końcowe. Mamy tutaj numerację, możemy zmienić na dowolną. Rozpoczęcie numeracji od numeru, zakres na stronę, na rozdział, na cały dokument. Mamy tutaj wstawiony nawias kwadratowy. Jeśli chcemy, możemy go zmienić na inny. Standardowo jest bez żadnego znaku. Mamy teraz nawiasy skonfigurowane zwykłe. Naciskamy OK, aby zatwierdzić. Są w takich nawiasach. W tekście nie są zmienione. Jeśli chcielibyśmy, aby były w identycznych nawiasach, wstawiamy nawias. Niestety jest to zwykły nawias, nie w indeksie górnym. Aby to zmienić, zaznaczamy interesujący nas tekst, który był wstawiony. Wybieramy prawym przyciskiem, wybieramy styl, indeks górny i za numerem indeksu wstawiamy to samo. Również zamieniamy na indeks górny. W takim wypadku mamy już identycznie obramowane numery. Innej opcji niestety nie znalazłem w OpenOffice. Jak wstawić przypis końcowy?
Ustawiamy kursor w dowolnym miejscu. Naciskamy wstaw, przypis końcowy, zatwierdzamy. Na końcu tekstu pojawił nam się przypis. Jest w nawiasie kwadratowym. Jeśli chcemy to zmienić, wybieramy narzędzia, przypisy dolne i końcowe i zamieniamy na dowolny znak lub usuwamy go, zatwierdzając. Mamy jedynie numerację. Wpisujemy interesujący nas tekst. Jak widać, mamy przypis. Jeśli chcemy zmienić jego konfigurację tekstu, odstępu, wybieramy prawym przyciskiem edytuj styl akapitu. Możemy tutaj dowolnie skonfigurować interesujący nas fragment tekstu. Jeśli chcemy dotrzeć do konfiguracji tego przypisu w inny sposób, wciskamy F11 lub ten przycisk, wybieramy styl akapitów, mamy przypis końcowy, modyfikuj i są te same opcje. Możemy je tutaj zmieniać. Wcięcia, wyrównania, przepływ tekstu, czcionka, efekty czcionki, pozycja. Zatwierdzamy. Mamy tu również przypis dolny, możemy zmodyfikować. Przy czym standardowa numeracja przypisów końcowych jest literowa. Jeśli chcemy to zmienić, również mamy możliwość w narzędziach przypis dolny i końcowy. Ja akurat mam już tu wcześniej wybrane numerację, ale standardowo jest ustawione litery I. Zatwierdzamy. Mielibyśmy wówczas w takim formacie. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę udanego pisania pracy.